Przetrawione.
Okej. I co, dobrze, co ci się podoba po tym w, w procesie trawienia?
A dobrze. W procesie trawienia, oczywiście ponieważ serial kryminalny ma to do siebie, że to jest właściwie produktem do połknięcia, w związku z tym ja nie bardzo już pamiętam, o co chodziło w serii pierwszej, którą także oglądałam, natomiast miałam tam dobre skojarzenia czy dobre odczucia związane z tym, jak pokazany jest Szczecin od strony wody i lasu.
Kulturalne. Katarzyna Nakielska-Pawluk. Mhm.
To wydało mi się ciekawe i nieoczywiste.
Ale chodzi o zdjęcia, tak?
O zdjęcia, o zdjęcia, nie o historię opowiedzianą, bo no cóż, była to jakaś historia kryminalna zapewne.
No, mhm, mhm. Uniwersytetu Szczecińskiego.
Natomiast zdjęcia podobały mi się, gdyż ja sama się trochę rozpoznaję ten, ten Szczecin wodno-leśny, lubię.
Pływasz? Jesteś żeglarką?
Żeglarką nie jestem, ale czasem przemieszczam się tymi, tymi właśnie drogami wodnymi i doceniam to, że choć oczywiście w takim trochę odkształconym już obrazie, także w pierwszej serii, że ten Szczecin został pokazany jako miasto z tym potencjałem wodnym, tak to nazwijmy, tak?
Aha.
Trochę się śmialiśmy lata temu z tych pływających ogrodów, no to trochę te pływające ogrody dostaliśmy w Odwilży jeden.
Mhm.
Ale Odwilż dwa ma trochę inną aurę. Punktem centralnym chyba jest tutaj stocznia, czy nabrzeże, czy port.
Mhm.
No też woda.
Trzymaj się z dala od tego portu. To y, pan Grabowski mówi w trailerze i to pamiętam właśnie tę kwestię. Trzymaj się z dala. Mhm.
Tak, więc ten port jako miejsce, w którym może dojść do przeładunku, przemytu, czyż my w Szczecinie o tym nie wiemy. A kto miał jakiekolwiek związki z pływaniem przez rodzinę, miał ojca marynarza czy stoczniowca, no ten wie, że ta stocznia czy ten port to są takie miejsca, gdzie faktycznie wszystko się kotłować może i są to miejsca zbrodniolubne. Można tam obsadzić wiele fabuł kryminalnych. To wszystko byłoby w porządku wobec tego, gdyby nie to, że wiele scen z różnych odcinków tej drugiej serii przypomina mi wiele innych scen, wielu filmów, dziesiątków filmów, które oglądałam wcześniej.
Mhm.
Takich dziejących się właśnie gdzieś w portowych miastach, jakichś brytyjskich seriali, amerykańskich seriali, gdzie prędzej czy później będziemy uciekać między kontenerami, będą tam jakieś płachty na tych kontenerach, to się wszystko będzie osuwać i będzie niesamowicie. No więc za dużo jest takich scen, które przypominają mi sceny, które już widziałam. I to mogłoby się dziać przecież już niekoniecznie w Szczecinie, właśnie mogłoby się dziać wszędzie indziej.
Mhm.
W ogóle zresztą jest w ostatnich latach moda na filmy przywodne.
Takie, które się dzieją, mam na myśli kino popularne, serial popularny.
Mhm. Mhm.
Mam wrażenie, że coś takiego się stało, że tak jak w tym dyskursie trochę poważniejszym rozmawiamy o wodzie, o rzekach, o świadomości wobec rzek, o ekologii, o nawet rzekach jako osobach.
Mhm. Mhm. No też potęgę żywiołu cały czas do, doświadczyliśmy tej potęgi znowu.
Tak, oczywiście teraz, teraz doświadczamy potęgi żywiołu, no zresztą oglądamy teraz znów na Netflixie wysoko pozycjonowaną Wielką Wodę, serial, który pokazuje powódź z dziewięćdziesiątego siódmego roku.
Mhm. Mhm.
Ale to trochę w nawiasie, bo um, oczywiście twórcy serialu um, Odwilż nie wiedzieli o tym, że dojdzie do powodzi i że ten temat stanie się znów tak ważny i w ogóle zresztą nie interesują się tego typu wątkami, czyli wątkami ekologicznymi czy jakimś um, ożywieniem rzeki.
Mhm. Ale woda jest bohaterem tam.
Choć woda jest bohaterem, jest też, jest też takim miejscem trochę romantycznym, tak, bo bohaterowie, zwłaszcza w pierwszej serii, w drugiej chyba nie, ale w pierwszej serii um, takie sceny, które są też wspominaniem zmarłego um, męża, policjanta, męża tej głównej bohaterki policjantki, no to są takie sceny wodne, wodniakowe, można by powiedzieć, gdzie właśnie to pływanie, posiadanie łódki, mieszkanie przy rzece, to wszystko odgrywa ważną rolę.
Mhm.
Ale jak mówię, to nie jest oryginalne, więc zastanówmy się, czy ta druga seria jest w jakiś specyficzny sposób szczecińska.
No mamy port, nie mamy dużo portów w Polsce, <laughs> więc... więc...
Tak, no mamy ten port, ale jak powiedziałam, to, to nie jest bardzo oryginalne, bo ja mam wrażenie, że to są jakby przebitki z tych wielu filmów, które widziałam wcześniej.
Mhm. Mhm.
Mamy też jednak miasto, mamy te szczególnie plany takie, w których pokazywane jest miasto nocą, to takie Gotham szczecińskie. Ja trochę też mi się to wydaje banalizować przestrzeń miejską i mało w tym rozpoznaję Szczecin.
Mhm.
To znaczy to już jest tak na tyle zestandaryzowana przestrzeń, że i odrealniona, że ja w niej już nie rozpoznaję swojego miasta. Nie muszę oczywiście, bo każdy może pokazać to miasto w sposób, jaki wydaje mu się atrakcyjny. Ale tyle o, o atmosferze, czy o takiej szczecińskości, której każdy z nas się spodziewa i w sercu ją nosi. A ona tutaj wydaje mi się jakoś mniej może wyraźna niż tej pierwszej części serii, o której też oczywiście rozmawiano jako o takiej, która pokazuje ten brudny Szczecin, Szczecin taki raczej z tych przyportowych dzielnic, gmachów, jakichś zakamarków, jakichś lochów, piwnic czy, czy schronów, które mamy.
Mhm.
I to znów no, nawiązuje do pewnej koncepcji miasta. To jest ciekawe, bo, bo taką koncepcję miasta mamy i tutaj.
My sami.
My sami jako może.
Czyli może my ją sprzedajemy tak w Warszawie właśnie, wiesz, może.
Może ją tak opowiadamy, przyjedźcie do nas, mamy tutaj bardzo dużo jeszcze odkrytych i nieodkrytych
Mhm. Jeszcze znajdziecie te gotyckie napisy.
bunkrów.
No.
I bunkrów mamy dużo, przyjeżdżajcie do nas, a, a mamy ich coraz więcej i je odkrywamy. No mamy port, mamy wodę, mamy kamienice niewyremontowane jeszcze po drugiej wojnie, mamy właśnie te schrony, no co tam jeszcze mamy?
Mhm.
Ładne, ładne plany z drona, bo, ponieważ mogą pokazać nasze gwiaździste place. No tak, mamy to wszystko, ale jak to się sklei, to się z tego robi jakieś miasto takie właśnie odrealnione, które niekoniecznie jest tym Szczecinem.
Mhm. Wiesz co, przypomina mi się y, fraza, którą wypowiedział mój y, profesor socjologii świętej pamięci Jacek Leoński, który nazwał Szczecin miastem zawieszonym w tymczasowości. Nawiązując tutaj oczywiście do tego statusu niepewności, czy Szczecin będzie, która długo trwała po wojnie, czy będzie polski, czy, czy będzie niemiecki. I wydaje mi się, że ta tymczasowość, to poczucie tej tymczasowości, te mosty donikąd i to, to zobrazowanie Szczecina, o którym opowiadasz w Odwilży, jakoś to wszystko mi się spaja i pasuje do, do tej tezy profesora Leońskiego. Że ta tymczasowość, to zawieszenie gdzieś może cały czas jest, a może jest w pokoleniach tych, które tutaj przyjechały i nam przekazały ją. Nie mam pojęcia może.
No dobrze, ale to nie Szczecinianie ten, ten serial robią. Ktoś przyjeżdża i tak widzi miasto, ale to pasuje prawdopodobnie do koncepcji opowieści o takich brudnych interesach portowych, o tej przygraniczności, która tutaj jest oczywista.
Aha. Mhm.
To stąd można wywieźć kontener, tak? Ale w tym przypadku kontener z kobietami i dziećmi, ponieważ ta odsłona serialu nawiązuje do tak zwanego handlu żywym towarem, wstrętnym powiedzeniu skądinąd.
Mhm. Mhm.
Więc ja mam wątpliwości właściwie dotyczące tego wątku.
Mhm.
Bardziej niż już tego, jak ten Szczecin jest pokazany, bo zgodzimy się, że to zawieszenie, czy też ta koncepcja, czy to odkształcenie, to jest też prawo filmowców do tego, żeby pokazali miasto tak, jak im to...
No tak, pokazujemy brudną historię, okropną i pokazujemy ją też w anturażu adekwatnym do...
Tak, właśnie, więc trudno mieć pretensje o to.
Mhm.
Natomiast ta okropna historia gdzieś tam w odcinku drugim lub trzecim, kiedy okazuje się, że rzecz dotyczy handlu ludźmi właśnie, handlu kobietami.
i młodych kobiet, Ukrainek, które mają zostać wywiezione i zmuszane do pracy seksualnej, to mi się tutaj lampek już pięćdziesiąt zapala od razu.
Mhm.
Różnych lampek, a pierwsza brzmi, czy my naprawdę potrzebujemy najbardziej dzisiaj ekscytować się, czy, czy też rozrywać przed telewizorami czy laptopami historią Ukrainek w pracy seksualnej.
Mhm. No wiesz, to jest pytanie też o rolę w ogóle takich filmów, kryminałów i filmów, w ogóle dzieł kultury, które pokazują przemoc, czy pokazują zbrodnie, jaki jest, jaki jest ich cel i czemu one mają służyć.
Czy one mają służyć rozrywce? I nie oszukujmy się, że mogłoby być inaczej. E, oczywiście są takie kryminały, mówię to zarówno o książkach, jak i o filmach, które przy okazji mogą nas o czegoś nauczyć, o czymś nas poinformować, na coś nas uczulić.
Mhm.
Ale czy uczuli mnie film o przewożeniu kontenerem kobiet na cokolwiek, to znaczy co, ja będę patrzeć inaczej na kontenery albo pójdę do stoczni zobaczyć, czy tam czasami ktoś nie kombinuje jakiegoś przewozu ludzi? No oczywiście nie.
Mhm.
Na nic nie może mnie właściwie ten film uczulić. Ten film może mi powiedzieć, że Ukrainki są sprzedawane do pracy seksualnej. I ja w tym, tu mi się ta lampka zapala, ponieważ właśnie dzisiaj, w tych miesiącach, w tych latach coraz więcej Ukrainek mieszka wokół nas.
Mhm.
I opowiadanie akurat o kobietach z Ukrainy, jako tych, które są wywożone i przewożone tam gdzieś na, do innych krajów zachodnich, do tej pracy niechcianej, to wtórnie wpływa na stosunek ludzi do tych kobiet, które są wokół nas.
Czy jakaś stygmatyzacja, tak?
Powstaje taka niechciana, to jest odruchowa, niechciana stygmatyzacja czy wiktymizacja, która, która jest niebezpieczna moim zdaniem.
Mhm. Masz rację, bo to jest też, przypomina mi pierwszy sezon Odwilży, też to miał być taki w założeniu serial w stylu seriali tych nordyckich, skandynawskich, takiego mrocznego, czarnego kryminału skandynawskiego.
Tak.
Ale przywo- przywołuje mi na myśl też Millenium, całą tę sagę Larssona, też Stiega Larssona świetnie sfilmowaną przez Szwedów i później też przez Hollywood, przynajmniej jeśli chodzi o pierwszą część.
gdzie była mowa generalnie, no Polki też tam się znalazły i w Millenium była mowa ogólnie o kobietach ze wschodu i to było to postrzeganie, tak, ten punkt widzenia tego bogatego zachodu, bogatej północy na te kraje aspirujące, gdzie jeszcze, gdzie trwa ta transformacja, bo Larsson pisał przecież Millenium pod koniec lat dziewięćdziesiątych, no my je dostaliśmy gdzieś w pierwszej dekadzie nowego Millenium właśnie, więc to on pisał na przełomie. I, i cały czas te procesy bardzo intensywnie trwały gospodarcze. Polska aspirowała do bycia członkiem Unii Europejskiej, ale jeszcze formalnie tym członkiem nie była. Były całe programy, wszystkie programy przedakcesyjne i o tym też Millenium w tej warstwie społecznej, przynajmniej w zarysie, w przedstawianiu tego tła powieści, zanim się zacznie cała intryga kryminalna, też o tym wspomina i to jest też gdzieś tam potem się pojawia w kolejnych tomach. Chociaż generalnie, wiesz, może to jest po prostu, może bardziej chodzi o jakąś figurę, która będzie czytelna dla ludzi, oczywiście czytelna, czy to jest bardzo duże uproszczenie i to uproszczenie stygmatyzujące, ale bardziej chodzi moim zdaniem, patrząc z perspektywy Millenium, bo drugiej odwilży, tak jak mówiłam, jeszcze nie oglądałam, chodzi o pokazanie problemu przemocy wobec kobiet.
Jasne, to jest problem przemocy wobec kobiet, ale w tej konkretnej sytuacji, w tym momencie, w którym się znajdujemy, opowiadanie o przemocy wobec Ukrainek jest obosieczne. To znaczy z jednej strony może nas uczulać na to, że na takie procesy mają miejsce, ale z drugiej strony jednak w formie rozrywki opowiada nam o tym, że to akurat Ukrainki są tym najłatwiejszym łupem. Nie opowiada o tym, że Polki mogą zostać wywiezione przez agencję, która oszukuje je co do charakteru pracy, jaką mają wykonywać, tylko właśnie Ukrainki.
Mhm. Mhm.
Mnie się wydaje, że akurat w tej chwili, kiedy się integrujemy z kobietami, mężczyznami postanawiającymi żyć tu z nami, wokół nas, to może to ta zabawa kosztem figury zniewolonej kobiety nie jest najlepszą zabawą.
Mhm. Mhm.
Zwłaszcza, że ja mam też takie scenariuszowe wątpliwości dotyczące tego, tego, tej serii, ponieważ tam no, może o jeden odcinek za długo jednak jedzie ten kontener, za wiele się tam dzieje, niepotrzebnie już.
Mhm.
Ale też bardzo uderzyła mnie rozmowa pomiędzy główną bohaterką a jej przyjacielem, w której ona mówi, że odkąd dowiedziała się, że ten jej nieżyjący mąż brał udział w gwałcie na, na tych, tych kobietach, przemycanych, to pomiędzy nią a nim coś się zepsuło w małżeństwie.
Boże, załamana jestem, naprawdę?
Ja, ja,
Kto pisał ten scenariusz? <laughs>
ja jako osoba, która latami zajmowała się problematyką przemocy wobec kobiet, przeczytałam także wiele raportów unijnych i, i globalnych na ten temat.
Mhm.
Jestem na to wyczulona niezmiernie, ponieważ, ponieważ, ponieważ pewne drobniutkie akcenty o czymś świadczą.
Mhm. Nie, no to ob- ob- obrzydliwe jest w ogóle, wiesz, straszne. Mhm.
Czyli nie głównym tematem czy głównym takim probierzem staje się przemoc, krzywda, przestępstwo, tylko to, jak może wpłynąć na małżeństwo pary głównych bohaterów.
Niesam- straszna masakra, wiesz co? Ty mi o tym wspominałaś, albo ja to gdzieś, ja to czytałam. Ja to czytałam na Filmwebie i teraz y, oczywiście sama sobie y, teraz y, robię <laughs> mm, y, w środowisku scenarzystów <laughs> może wrogów niechcący, y, bo, bo sprawdziłam rzeczywiście, jak to przeczytałam w komentarzach na Filmwebie, y, sprawdziłam, kto jest autorem. I tych scenarzystów jest kilku, więc ta odpowiedzialność jakby jest rozproszona i są tam osoby w róż, różnej płci i w różnym wieku. I już oglądałam filmy pisane przez zespoły scenariuszowe, bo to, że zespoły scenariuszowe piszą seriale, to jest norma na Zachodzie i staje się normą już w Polsce. No zresztą u nas funkcjonują też ci sami producenci, co na Zachodzie. Ale to, że kilku scenarzystów pisze film, to nie wpływa dobrze, bo te wątki niby one są pogłębione, one są lepiej zresearchowane, ale czasami nie zazębiają się i czasami chybią i rzeczywiście te różnice bardzo widać i, i słychać i te różnice zgrzytają, powodują jakiś zgrzyt w odbiorcy. Ale to też akurat trze-, trzech scenarzystów wystąpiło, w, pisało Zieloną Granicę. I tam też rzeczywiście mamy kilka wątków, które się przeplatają, każdy był pisany przez inną osobę. I, i to jest chyba też charakterystyka filmów pisanych szybko, wydaje mi się.
Żeby to nie zabrzmiało niesprawiedliwie.
Mhm.
Oczywiście w tym dialogu, w którym padają słowa, że w małżeństwie się zaczęło psuć po tym fakcie, ona sobie to kojarzy, kiedy odtwarza wydarzenia, to ma znaczyć, że tam się stało coś strasznego.
Mhm.
Ale argumentacja, czy też jakby sposób przedstawiania wstecz tego, co się wydarzyło, ta retrospekcja, no jednak są dla mnie nie do przyjęcia, ponieważ nie sam fakt jest straszliwy, tylko to, jak wpływa na bohaterów.
No właśnie, to jest tak moralnie bardzo e, ciężkie do oceny, akceptacji. Ale wiesz co, jeszcze wracając do tego momentu, o którym mówiłaś, że mamy jakąś figurę kobiet danej narodowości, a ja mówiłam o tej figurze kobiet też ogólnie z, z tak, u, mhm.
Z Europy Środkowo-Wschodniej. Tak? Należymy do tej samej grupy.
No właśnie.
Uświadommy to sobie, że z jednej strony zachodnie kinematografie robią, czy, czy, czy jakieś tam spółki filmowe robią filmy o tym ogólnym takim garnku Europy Środkowo-Wschodniej i tam Polki występują też w takiej roli. A potem my robimy, to przesuwamy i przesuwamy i teraz my jesteśmy bardziej na zachodzie i my sobie teraz zrobimy taki film o Ukrainkach.
Właśnie. Przesuwamy granice, my już jesteśmy bardziej... Tak.
Nie wiem, czy to jest komuś do czegoś potrzebne, czy musimy się bawić akurat tymi zbrodniami.
Mhm. Ale wiesz, z drugiej strony, jeżeli pokazujesz ten problem, no to jak go pokazać, nie?
Czy...
Czy pokażesz go na kobietach kompletnie innej, z innego kontynentu na przykład. Przypomniało mi się, że jeden z ukochanych moich filmów, naprawdę filmów mojego życia, Wielkie Piękno. I tam, no tam też jest ten, ten moment, w którym główny bohater przychodzi do swojego starego znajomego, do jego klubu i łaszą się do niego dziewczyny, do bardzo szemranego klubu. I, i przychodzi córka tego właściciela tego klubu, Ramona, która zostaje potem partnerką bohatera. I ona mówi, chcesz czegoś specjalnego, to zobacz, co potrafią robić Polki. I pamiętam, ten, to jest film z dwa tysiące trzynastego roku, który dostał Oscara w, za dwa tysiące trzynasty rok.
A ty zapamiętałaś te Polki.
A ja zapamiętałam te Polki, co nie wpływa na to, że ja uwielbiam ten film.
No właśnie.
La Grande Bellezza jest wybitnym filmem i pamiętam wiele tekstów z tego filmu, nie, nie tylko, ale między innymi też ten właśnie.
No właśnie, a gdyby to pokazać w Ukrainie, to ciekawa jestem, jaka odbyłaby się rozmowa. Czy co jest do zapamiętania? Z serialu, który nie jest oczywiście w żaden sposób wybitny, należy do kultury popularnej, ale przedstawia nam właśnie taką historię. Jak właściwie o tym rozmawiać z przedstawicielami kraju, w którym toczy się wojna? Jest tu dla mnie jakiś zgrzyt.
Mhm.
Bawimy się czymś, co jest poważnym problemem do rozwiązania, ale też w bardzo dziwnym miejscu stawia nas w tej dyskusji, takiej wyobrażonej dyskusji przy jakimś stole z przedstawicielami Ukrainy.
Masz rację.
A jeszcze bardziej z sąsiadkami.